Beats by Dallas, make it hurt.
No siema, jestem Seturbo i gramy w sumie na Eremcrafcie, czyli na serii, która jest co tydzień na tym kanale. I w sumie to tyle, tak, to jest całe przywitanie na dzisiejszy odcinek, bo postanowiłem trochę zmienić formułę dzisiaj, wyjątkowo. Dzisiaj będziemy ogólnie robić progres bazy, znowu dalej będziemy chodzić w kółko filara. Wstęp, który wam się właśnie wyświetlił, taki ładny, fajny. To był mniej więcej progres, jaki zrobiłem <laughs> przez cały tydzień, bo nie mam czasu. Poza tym Vitr00x nagrywa daily i gorąco zachęcam do tego, żebyście wbili do niego, bo on ma codziennie jakieś odcinki, codziennie jakieś rzeczy, dużo tego jest. A ja byłem kopać, bo chciałem mieć to, a znalazłem to. I chcę wam teraz to rozwalić na wizji, bo będzie tego dosyć sporo. Ale wiecie, co jest najlepsze w tym wszystkim? Układanie tego. To jest takie satysfakcjonujące. Tyle tego jest. Cały wręcz pociąg. Ej, w sumie? Profit. Dobra, ale to nie jest wszystko, co mamy tak naprawdę. W ogóle zrobię sobie może bloki z tego, żeby nie zajmować miejsca. Bo mamy też jeszcze coś takiego jak żelazo, jak reszta rzeczy. Braknie mi jednego, no właśnie. Mamy żelazo, mamy tutaj inne rzeczy i chciałbym wam pokazać, że tutaj zbieram sobie takie rzeczy do budowania właśnie fajnych konstrukcji, fajnych smaczków i innych takich oto rzeczy. Ale to 17 bloków teraz, prawie dwa razy tyle, ponad prawie że stack diaksów, to dało naprawdę nam dużego, dużego boosta. Okej, taka szybka zmiana scenerii. Potrzebny mi był redstone właśnie po to, żeby umieścić tutaj lampy, żeby to fajnie tak zakręcić i jeszcze potrzebny był mi redstone do tego, żeby... O nie, o dobra, cyk. Potrzebny mi był też do tego, nie mówcie, że idealnie, o, idealnie, nice. Żeby stworzyć obserwery i żeby zrobić tą linię całą tutaj do końca, żeby się cały budynek świecił. Tak, to są prowizoryczne schodki. Tutaj zostało to troszeczkę przerobione, jest mniejsze okno. Tutaj zostały dodane takie elementy, tu takie elementy, pewnie ich nie widzieliście, w sumie trochę za bardzo. No i co? W sumie to nie jest żółte, tylko <laughs> w końcu to zamieniłem na jakiś ładniejszy, normalniejszy kolor.
No i jeszcze została jedna rzecz zrobiona z tych, których może nie widzieliście. Tutaj ta górka trochę została cofnięta, na razie jest tak zrobiona na szybkości. I w sumie co? Pierwsze piętro tego budynku myślę, że trochę obiecująco wygląda. Trochę nawet ładnie mi się podoba. A zamiar jest taki, żebyśmy tutaj przychodzili sobie. Tutaj będzie jedna skrzyneczka i tutaj cały mechanizm kelpowni i wszystkiego będzie iść do góry. No więc co? Będę go musiał zbudować. No to jest chyba plan na teraz, żeby to zbudować na początku, no i potem po prostu sobie dobudować do tego wszystkiego cały właśnie ten budynek, żeby był dopasowany do tego, co będzie w środku, a żeby się nie okazało potem, że będę musiał dopasowywać farmę pod budynek, bo to by było totalnie useless. Okej, tak więc jakiś już progres mamy w tej bazie, tak? Umówmy się, że już jest jakiś. Wszystko, co tutaj zostało zbudowane i ogarnięte, to jest zasługa paru dni, paru tutoriali na YouTubie i w sumie mojej kreacji tutaj takiej. Pytacie się, po co to wszystko, na czym to służy i tak dalej, to już tłumaczę. Jest tutaj sobie kelpik, tutaj jest sobie mączka kostna w tych oto... Chociaż może tutaj jest? Nie ma. Ale okej, w tych hoperkach, nie w tych. Klik, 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 klik. O, w tych dispenserach, dokładnie mówiąc, jest sobie bone meal. Bone meal wiecie jak działa. No, jak użyjecie na roślinkę, to roślinka wtedy rośnie, rośnie, rośnie. I tak samo jest tutaj. Tutaj jest zegarek, który idealnie ścina tą roślinkę właśnie, gdy urośnie do maksymalnego poziomu, tak żeby bone meal się nie marnował. Tutaj potem idzie sobie tu, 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 tu. Kelpik jest rozdzielany tutaj na wszystkie właśnie te hoperki. No i jest przepalany za pomocą na przykład tutaj kelpa. I tutaj damy jeszcze troszeczkę kelpa, żeby to się przepaliło ładnie. I tak to działa. Potem stworzymy sobie tu i to jest takie perpetuum mobile wręcz. O, widzicie? Kelpik idzie do góry. Tutaj elegancko, potem idzie do hoperku i tak dalej, i tak dalej. I pokażę wam mniej więcej zaraz właśnie jak to działa. Tylko czekajcie, wajcha, która prowadzi do tego, to jest to. Bodajże. Nie, to nie jest to, trzeba to i to. Dobra. I teraz dzieje się właśnie magia i wow, może troszeczkę ścinać, bo to jest dosyć agresywne wręcz, ale działa to właśnie w taki sposób. I zaraz powinno ściąć. O nie. Dobra, ścina. No i teraz jest elegancko, będzie właśnie ścinać sobie wszystko na 100% urośnie. I w sumie to tyle. Mogę jeszcze nawet z dwie marchewki, z dwie, trzy marchewki mogę zabrać stąd. Żeby Raz, dwa, trzy nawet może? Okej, spróbujmy teraz. I ścina się to i trafia tam, gdzie ma trafiać, więc jest mega, mega kozak i jest to mega wydajne, naprawdę. Dobra, jeszcze troszeczkę mogę zebrać. Raz, dwa, trzy. I jak będzie tyle, to powinno być ok. Bo to nie chodzi o to, żeby to rosło nawet do końca, tylko po prostu chodzi o to, żeby... O, jest idealnie teraz, tak. Chodzi o to właśnie, co teraz się dzieje. Że idzie sobie elegancko, cyk, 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 cyk. I idealnie się ścina. Więc tak to działa. Ja to zgaszę wszystko, to zostawię jeszcze. O, żeby się ścięło. No i właśnie w taki sposób to wygląda wszystko. Tutaj potem idzie sobie, płynie kelpik. Zaraz sobie będzie płynąć ten kelpik, tylko jakoś musi się do góry przetransportować. I musi wejść do hopperków, więc na spokojnie. Ja tutaj spróbuję jakoś wejść sprytnie. O, cyk, dobra. Wejdziemy tam zaraz jakoś sprytnym sposobikiem. Dobra, wylądowałem. I teraz tak, widzicie, tutaj idzie do dispensera, tylko że tutaj na dole jest też hopper. I ten hopper jest w razie W, gdyby właśnie było za dużo tego kelpa, tak jak teraz jest. O, widzicie, on się zbiera tutaj już powoli. To czemu ten dropper nie... A, bo ten dropper idzie na dół. I patrzcie się. Teraz już jest wszystko na dole pełne, czyli jest taki jakby zapas uzupełniony i jest wysyłany właśnie tutaj kelpik w tą stronę. Pierwsze oczywiście zapewnia się odtąd, tutaj do ostatniego. No i w takim właśnie wypadku to wszystko sobie działa. Okej, ale mam jeszcze parę rzeczy wam do opowiedzenia. Taka prawda, że farma oraz przyszła rozbudowa, czyli to co widzieliście, te struktury już wam pokazałem, a nie pokazałem jeszcze dwóch bardzo fajnych i epickich rzeczy. Kewal postanowił zbudować Nether Hub do mnie, w sensie, no nie cały, bo nie ma tyle surowców, co prawda, ale i tak zrobił mega dużo, więc chcę to wam pokazać, więc to za chwilę, a przy okazji, gdy będziemy tam iść, to w Shopping Districtie jest nowy sklepik, który stworzył Vitr00. W sensie no nowy sklepik. Jest to sklepik mój i Vitr00 z Goldem, dokładnie mówiąc. I jest on dosyć ciekawy, z tego powodu, że no, sprzedajemy tam golda i wszystko, co jest za pomocą barteringu, czyli tych pillagerów, nie pillagerów, Boziu. Za pomocą właśnie zombie piglinów chyba po prostu, nie zombie piglinów, coś mi się myli dzisiaj, niestety. I wszystko, co pigliny właśnie wytradują, czyli tam gravel, jakieś tam inne rzeczy bardzo fajne, wszystko tam jest sprzedawane po to, żeby zarobić jak najwięcej i w sumie to się mega... No nie. Enderman, nie lubimy Endermana. Dobra, ale to zanim dopowiem jeszcze o tym sklepie, to tutaj właśnie jest ta cała rozbudowa tego. Im dalej, polecimy sobie, o tutaj jeszcze sobie zobaczmy, tutaj coś jest do góry, nie wiem co to jest. Ale im dalej będziemy lecieć, tym widzimy, że więcej rzeczy jest zbudowane. Tutaj już daszek, tutaj daszek zaczyna być budowany ładnie. No i tak to wygląda. Mega, mega epicko mi się to podoba. No i co? Będziemy musieli zrobić sobie własną odnogę, jakoś przyozdobić w następnym odcinku. Myślę, że to już się uda, bo tyle będzie zbudowane. No i tutaj będzie trzeba też Witrusia zaprosić, żeby zaczął budować ten taki jakby główny spawn Netherhuba, jeżeli można to tak uznać. Ale okej, jesteśmy już w Shopping District i rzeczy, które tutaj są, no czyli łzy gastów, w ogóle za ile? Jeden diament za 8 łez, nice. Fajnie, dosyć tanio. To mamy właśnie tutaj ten sklepik. Tu będą banerki na sprzedaż i tak dalej. Tutaj jest złoto, bo złoty sklep. Tutaj endrody, bardzo ładnie. Tutaj, kurde, schludnie. I teraz tak, mamy tutaj dwa, okej, mamy Blackstone'a, mamy kwarc, okej. Tutaj jeszcze nie mamy nic. Tutaj mamy rzeczy z kwarcu, tutaj mamy obsydian, tak, bo jeszcze z obsydianu tu. Tutaj mamy crying obsidian za diament, okej. Tutaj mamy piaseczek i tutaj mamy gravelek. Okej, więcej gravelku jest za taniej. Tutaj jest potka na resistance'a, tutaj jest miotana potka, tutaj jest jakiś enchant. Soul Speed, uuu, to jest dosyć okej, to jest OP. Name tagi, miałem zamiar to też sprzedawać. Wow. Coś mi się odpięło od komputera. To w sumie wracamy za chwilę ogarnąć, co to jest. Okej, nie było to nic takiego złego. Po prostu pad mi się odłączył. Tutaj mamy te strzały. Nie wiem, co one robiły. One chyba robiły takiego X-raya jakby na targecie. Tutaj mamy item frame'y. Ej, to jest dosyć okej. To jest dosyć OP. I mamy skórę, którą chciałem sprzedawać za... O, panie, dobra. No to będę musiał się z Vitro dogadać na temat skóry, bo specjalnie zacząłem robić farmę krówek, żeby ją sprzedawać. No ale okej. Jeżeli on tak pragnie zrobić, to okej. I rzecz, którą musimy zrobić w najbliższym czasie, czy tędy się da wyjść? Nie. O, tędy się da wyjść, tak. To jest właśnie góra tego sklepu. Tutaj jest całe właśnie miejsce na to, żebym ja to zaczął budować, więc będę musiał to po prostu zrobić w jak najbliższym czasie. Poza tym co? Dosyć to spoko wygląda. To zostało otwarte. Ciekawe jak w sumie zobaczmy na odcinku, jak tam profity z tego wszystkiego wyszły, bo bardzo mnie to ciekawi. Dobra, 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 dobra. Lecimy sobie już tutaj na dół. Siup i tutaj mamy zapłata za 12 diamentów. Ej, wow. Czy to się jednak rozwija dosyć? Będę musiał sobie zrobić taki bardziej rozbudowany tutaj system właśnie zdobywania tych rzeczy, bo tutaj dużo osób już pokupiło. Wow.
Ej no, w sensie, ja pamiętam, jak zupełniało się te książki. A przez to, wow, tutaj ktoś sobie nie przeczytał tabliczek i nie umie czytać, więc mamy 14 diamentów. Sprawdźmy tu, okej, wow, nice, mamy 14 diamentów. To jest dosyć dużo, naprawdę, w porównaniu do tego wszystkiego, co tu się dzieje. I jest problem, bo ja w swojej bazie mam troszeczkę villagerów pozamienianych na zombie. Będę musiał ich odczarować, będę musiał zdobyć potkę na weakness. Bo chyba taką właśnie potrzebujemy potkę i jest noc, więc pójdziemy spać szybko do naszego sklepu z kośćmi. I w sumie to na razie chyba na tyle. No, dużo w sumie nie było w tym odcinku, za wiele, okej. Aczkolwiek już na szczęście ruszyliśmy z pewną rzeczą taką właśnie jak nasza farma, nasza wspaniała farma, dzięki której nie będę sobie umierał głupio, jak będę iść po węgiel. I jeszcze ostatnią rzeczą, którą chcę zobaczyć, to są zyski właśnie z tutejszego sklepiku. Zobaczmy, czy cokolwiek udało się nam zyskać. Uuu, diamencik, okej. Diamencik 1, 2, 3, 4. Zobaczmy, czy będzie 5, czy kto... 5, 6, okej. 7, 8, 9, 10, 1, 2 na 3 na 4 na 14 diamentów. Wow, ej, ktoś zaczął kupować u mnie żelazo. Dziękuję bardzo tej osobie, naprawdę, wow. W końcu jakiś profit mamy. Poza tym tutaj mamy Cyan Laterny, mamy obserwery, mamy shulkery, które nam się bardzo przydadzą, bo mówię, w następnym odcinku na pewno będziemy musieli zrobić właśnie górę tego sklepu Vitr00x, tak naprawdę, tego naszego sklepu. Oraz będziemy musieli zrobić do końca naszą farmę. To po prostu będzie odcinek dokańczania i budowania. Dużo będzie budowania w następnym odcinku, więc żeby nie przegapić go, koniecznie zasubskrybuj ten kanał. Tak, już teraz. A najlepiej to kliknij dzwoneczek, żebyś dostawał po prostu powiadomienia. Ważniejsza stała się rodzina. Czemu odszedłeś z YouTube'a? Ja nie odejdę z YouTube'a, nie tak prędko. Więc co? To będzie na dzisiaj na tyle. Trzymajcie się, do następnego. Hejo!